Witam serdecznie. Chciałbym przedstawić termostat dwukanałowy na Atmedze osiem z wyświetlaczem dwa razy dwadzieścia cztery znaki plus dodatkowo dwie temperatury, opis piec oraz woda. Są to dwa termostaty, dom i zewnętrzna, dwie dodatkowe temperatury. Są wyświetlane zera z powodu braku zaprogramowania czujnika. Wykonam to dla pierwszego. Wciskam reset oraz przycisk minus. Jest temperatura. Wciskam reset, trzymam. Wciskam plus, puszczam reset, nadal trzymam plus. I jest drugi czujnik. Została odczytana temperatura dla termostatu pierwszego oraz drugiego. Gwiazdka oznacza pracę danego kanału, czyli triak jest załączony. Są trzy przyciski nawigacyjne. Środkowy, lewy plus, prawy minus. Wciskam menu, ustawienia termostatu pierwszego. D S jeden dwadzieścia siedem przecinek osiem jest to obecna temperatura na czujniku. Wartość zadana trzydzieści, histereza dwa, alarm czterdzieści. Wartość zadaną w każdym momencie można zmienić, histerezę również, alarm również. Kolejne menu D S dwa. Te same funkcje, zadana, histereza, alarm są ustawialne. D S jeden jest to termostat z funkcją chłodzenia, D S dwa z funkcją grzania. Na czym polega różnica? Już przedstawiam. D S jeden po osiągnięciu wartości zadanej trzydziestu stopni załączy triak. Histereza jest dwa stopnie, czyli trzydzieści minus dwa wyłączy nam termostat, oczywiście jeśli temperatura spadnie. Gdy temperatura wzrośnie ponad wartość zadaną trzydzieści, ponownie się załączy. Cykl się automatycznie powtarza.
Alarm czterdzieści. Jest to wartość, jest to temperatura, przy której jest alarm dźwiękowy przerywany. Już to podam, jest dwadzieścia osiem stopni, czyli przy dwudziestu siedmiu będzie... O, jest alarm. Zwiększę wartość? Nie ma. Zmniejszę? Jest. Termostat drugi jest z funkcją grzania, czyli grzeje do wartości zadanej, obecnych tu trzydziestu stopni, wyłączy minus dwa. Alarm działa odwrotnie. Gdy temperatura jest poniżej alarmu, wtedy jest sygnalizowany alarm. Obecnie temperaturę mamy dwadzieścia osiem. Zwiększę alarm do dwudziestu dziewięciu. Wtedy temperatura będzie niższa. Gdy temperatura jest wyższa, nie ma alarmu. Gwiazdka oznacza pracę, czyli termostat nam powinien grzać do temperatury trzydziestu stopni. Dotykam czujnik. Delikatnie. dwadzieścia dziewięć. O, pierwszy termostat z funkcją chłodzenia nam się załączył, a drugi wyłączył. Histereza bardzo wolno zadziała, ponieważ są aż dwa stopnie. Postaram się to teraz zmienić. Może też temperaturę podniosę na trzydzieści, może o dwa stopnie. Może będzie wygodniej. O, jest dwadzieścia dziewięć. Może jeszcze podniosę drugą. Gdy spadnie poniżej dwudziestu dziewięciu. Oj, widzę, że tu chyba nie spadnie. Chociaż może. O. Włączyła się gwiazdka, czyli triak w tej chwili grzeje nam przysłowiową grzałkę w bojlerze. Podgrzewamy do trzydziestu jeden stopni.
Wyłącza się. Przy trzydziestu dwóch będzie chłodzenie. Jest. Przy termostacie pierwszym, o, jest trzydzieści cztery. To podgrzeje do trzydziestu czterech i załączy się alarm. Puszczam czujnik. Gdy temperatura spadnie, o, tak jak teraz, alarm przestał działać. Histereza dla termostatu chłodzącego jest dwa stopnie, czyli poniżej trzydziestu stopni powinien się triak wyłączyć. Jeszcze chwileczkę, wyłączy się. O, jest. Wartości dom oraz temperatura zewnętrzna są to czyste termometry. Informacja po prostu. Ile jest stopni w mieszkaniu, ile na zewnątrz. Dlaczego jest kreseczka przy zewnętrznej? Dlatego, że temperatury minusowe występują w zimę oczywiście i będzie wskazywana temperatura ujemna. Zaprogramuję teraz kolejne czujniki. Wciskam reset. Wciskam przycisk menu. Mamy w mieszkaniu. Wciskam przycisk reset. Przycisk menu i minus, czyli prawy. I mamy wszystkie temperatury. Obecne obciążenie tej płytki jako element wykonawczy triak B T sto trzydzieści sześć bez radiatora to jest około stu watów. Jeżeli ktoś chce zamontować niniejszy układ w obudowie, są cztery piny do podłączenia klawiatury zewnętrznej. Zasilanie układu jest napięciem rzędu dziewięć do około szesnastu woltów. Im wyższe napięcie, tym stabilizator napięcia pięć woltów będzie się bardziej grzał.
Myślę, że no to, to na tyle. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, Grzesiek. W razie jakichkolwiek pytań proszę dzwonić. Podaję numer telefonu pięćset dwa osiemset dwanaście sześćset siedemdziesiąt pięć.